Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów, a jeszcze bardziej po godzinach kaleczę w hokej. I na tą okoliczność właśnie pojechałem do Katowic paręnaście dni temu nagrać z dziewczynami z reprezentacji seniorek właśnie w hokeju na lodzie spot reklamowy, bo już w tej chwili zaczynają się mistrzostwa, mistrzostwa świata dywizji jeden B w Katowicach, które potrwają do maja dwa tysiące dwudziestego. Pierwsze będą grały dziewczyny w kategorii U osiemnaście, a jak wyszedł spot z seniorkami, możecie zobaczyć na naszym kanale, bo film już jest wgrany, link poniżej. A teraz wywiad z Eweliną. Wywiad był nagrany dosłownie dwadzieścia minut przed odjazdem pociągu, z czego dziesięć minut trzeba było jeszcze dotrzeć na dworzec, także jest nagrany mega na szybko, na jakimś totalnym zgiełku jarmarkowym i tak dalej, więc sorry za jakość dźwięku. Mam nadzieję, że wywiad będzie dla Was ciekawy, bo to niesamowite, jak dziewczyny grają w hokej, a Ewelina dodatkowo jeździ na rowerach i to jeździ na rowerach na serio, bo ma bardzo przyzwoitego crossa full suspension do cięższych zastosowań, ma też gravela, idąc z obecnymi trendami, do jazdy bardziej po mieście, po szutrze i po okolicy. Oglądajcie wywiad, dzięki i do zobaczenia.
Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, ale dzisiaj a, realizuję moje hobby i jestem, no nie powiem, że hokeistą, ale udawałem, że byłem hokeistą. Dziewczyny mnie dobrze przeczołgały po lodzie. Jest ze mną Inga. Inga, na moim kanale a, nagrywam takie wywiady Człowiek i rower. Ty będziesz człowiekiem? E, tak.
Rowerem.
Pojeździliśmy dzisiaj Ingi rowerem na lodowisku. Ja wiem, że kobiet się o wiek nie pyta, ale powiedz, ile masz lat? Grasz w drużynie seniorskiej?
Tak, mam trzydzieści lat.
A ile z tego przegrałaś hokej?
Z dwanaście lat przegrałem.
dwanaście lat. Bo hokej to taka mało kobieca wydawałoby się dyscyplina, nie?
No mało kobieca dyscyplina, ale daje dużo satysfakcji. Można, można przyjść i się spełnić.
A powiedz, jak postrzegają to ludzie, szczególnie faceci, bo myślę, że to jest e, interesujące.
Zależy, jakie grono facetów.
Czekaj, wiesz co, zdejmijmy z ciebie kask, żeby było widać, że jesteś dziewczyną. No, nie wiem, na przykład jakiś chłopak twój albo kumple z pracy, z jakiejś szkoły, uczelni czy coś.
Ja myślę, że z mojego otoczenia to już nie jest żadna jakaś nowość, po prostu wszyscy wiedzą, że gram w hokeja i jest to...
No, ale jak przychodzi ktoś nowy, to no, zdejmijmy ci kask na chwilę, żeby ludzie zobaczyli, że nie jesteś chłopakiem.
O, proszę. Całkiem przystojna dziewczyna.
Przystojne.
No, ja pamiętam te bodiki dzisiaj z lodowiska, no. E, to jak to jest? Spotykasz się z jakimiś nowymi ludźmi, cześć, cześć, co w życiu robisz? No, ja jeżdżę tam tramwajem, jestem tramwa, nie wiem jak się nazywa, maszynista tramwaja, you, a ja gram w hokej.
Rower. Maszyna.
I co, zapada cisza?
E, zapada cisza. Jest lekkie zdziwienie, ale potem jak opowiadamy o tym, że wcale to nie jest taki brutalny sport, to
Wcale to nie jest taki brutalny sport, ja wam wrzucę przebitkę z dzisiaj.
<laughs>
No dobra, dwanaście lat, teraz grasz w drużynie seniorskiej.
W seniorskiej, tak? Gramy w drużynie seniorskiej, gramy też na Słowacji.
Okej.
E, gramy ligę W H L, także dzieje się dużo meczy, dużo treningów.
A powiedz mi, czy hokeiści w sumie to jeżdżą na rowerach, czy nie jeżdżą?
E, nie, raczej nie jeżdżą na rowerach, raczej jest to zakazane dla nas.
Tak? Bo jest kontuzyjne.
E, bardziej tenis, e, tak, bardziej tenis.
No co ty, hokeiści grają w tenisa jako trening?
E, po, tak, po sezonie, po sezonie bardziej tenis niż rower.
Super, w życiu bym nie pomyślał, że...
No te same ruchy w tenisie co w hokeju, więc...
Może jakbym umiał grać w hokej, to bym wiedział.
<laughs>
No a tak to nie gram ani w hokej, ani w tenisa. A powiedz mi, jakie masz rowery? Bo tutaj widzieliśmy twojego crossa.
No, no.
No to powiem ci, że się trochę zdziwiłem, jak zobaczyłem go tutaj na miejscu.
<laughs>
Mówię, kurde, taki rower dziewczyny hokeistki?
I jeszcze mamy crossa gravela.
No właśnie, bo mówią na mieście, że tym ee, fullem ci się jeździło za ciężko?
E, no, co ciężko na treningi po betonie, no wiesz, sam wiesz.
Okej.
<laughs>
I poszłaś za trendem, czy i dlatego gravel, czy po prostu...
E, nie, gravel, dlatego że jest tu trochę zielonych terenów, jest tu trochę lasu, więc też można skoczyć gdzieś pojeździć, ale też jest dużo betonu i
Czyli wykorzystujesz go uniwersalnie. A Moon został do ciężkich zastosowań.
tak, do, do, do.
No a jak w drużynie nie ganiają cię za to, że latasz rowerem?
<laughs> Nie, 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 nie.
Nigdy się nie po, popoobijałaś i tak dalej?
Nie zdarzyło mi się jeszcze, raczej bezpiecznie jeżdżę.
Okej. A powiedz mi spinning, bo ja sobie czasem jeżdżę jakieś spinningi, jako instruktor, co prawda, bo tak to bym nie wszedł na zajęcia, bo jestem leniem, ale to nie mówmy tego głośno. E, ale widziałem, że wy tam macie rowery stacjonarne.
No mamy, ale to bardziej do rozgrzewki służy.
Okej, czyli nie robicie takich bardzo mocnych treningów.
Nie, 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 nie. Rozgrzewka, ewentualnie rozjazd po meczu czy treningu.
Mhm. Okej, a powiedz, czy taki dziewczęcy, czy kobiecy, tak? Okej, to jest kontuzyjny sport, czy...
Myślę, że jest kontuzyjny jak każdy profesjonalny sport.
Mhm. No to prawda, jak kiedyś akurat sprzedawaliśmy rower jakiemuś piłkarzowi, to się okazało, że oni mają regularnie połamane palce, przedramiona, barki powybijane, jakieś kosmiczne kontuzje, o których byś nie pomyślała, szczególnie, że oni tam jeszcze tak teatralnie upadają, wszyscy myślą, że to lajcik,
No, my mamy bardzo dużo sprzętu na sobie, zresztą sam grasz, to wiesz, ale jest kontuzja. Wszystko, co jest profesjonalne raczej.
Dużo miałeś kontuzji?
A ja tak, jestem z tych, co mają dużo kontuzji. Ale mamy dobrą fizjoterapeutkę, także.
Szybko dochodzisz do siebie. Powiedz mi, teraz od drugiego do ósmego stycznia gra U osiemnaście, a czy ty znasz już terminy waszych meczów?
E, my gramy...
Jeszcze nie wiemy.
Nie wiemy jeszcze. <laughs>
Ale mistrzostwa są do kwietnia.
Do kwietnia, tak.
Tak.
Do kwietnia.
Na pewno nagramy jeszcze kilka filmów. Powstało tu dzisiaj parę scenariuszy. Nie wszystkie składają się z lania mnie na lodzie przez dziewczyny. Także tyle. Dzięki bardzo za dzisiejszy czas.
Dzięki bardzo.
Bardzo miło było na lodzie. Fajnie spotkać wśród hokeistów rowerzystę, bo zazwyczaj jest na odwrót, to znaczy wśród rowerzystów trafia się czasem hokeista i to jest wtedy bardzo dziwne. I co? Zaocznie powodzenia na mistrzostwach.
Dzięki.
Dzięki za wywiad. Oglądajcie kanał, subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych historii, które tu się przydarzą. I do zobaczenia na mistrzostwach hokejowych.